Baczność! Poczet sztandar Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego prowadzić.
Poczet. Prezentuj sztandar. Baczność. Prawo, zwrot. Za mną marsz. Lewo, zwrot.
Poczet wieńcowy celem złożenia wieńca dla upamiętnienia Polaków, którzy tutaj żyli, tworzyli, a teraz ich prochy się znajdują. Marsz!
Poczet stój. W lewo zwrot. Prawo zwrot. Za mną marsz.
Poczet zniczowy celem złożenia zniczy pamięci. Marsz! Do hymnu!
Prezentuj sztandar.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdź.